Uwaga, sadownicy, rolnicy i wszystkie osoby, którym bardzo zależy na roślinach chociażby. Cały czas mam informację, że potrzebujecie tych informacji, więc o tym mówię. Polska północna, północno-wschodnia już tej nocy, nocy z soboty na niedzielę z przymrozkami. Przymrozkami, które mogą być dosyć silne. Temperatury bardzo szybko zaczną spadać poniżej zera na północnym wschodzie, -1 do -2, lokalnie -3 stopni Celsjusza na wysokości 2 metrów już około godziny 22, 23. W nocy oraz nad ranem nastąpi wypieranie tej chłodnej masy powietrza, ale i tak, i tak będzie się ona nad Polską znajdowała. Temperatury przy gruncie poniżej zera zaczną spadać już około godziny 16-17 Suwałki Giżycko-Łomża. Następnie w kolejnych godzinach spadną mocniej, nawet do -4, -5 bądź -6 stopni Celsjusza i ta sytuacja będzie utrzymywała się do godzin porannych. Prawdopodobny zasięg właśnie tych bardzo niskich temperatur to nie licząc samego wybrzeża, obszar Polski północno-wschodniej, który zaznaczyłem tutaj w tym momencie palcem. Tutaj, na tym obszarze te temperatury mogą nam zdecydowanie mocniej spadać, na co też zwracam Waszą uwagę. Przymrozki do -4, -5 stopni Celsjusza mogą utrzymywać się do godzin porannych, do godziny 7, 8, a lokalnie 9 i 10 w okolicach Suwałk. No ale to nie jest tak, że później przymrozków nie będzie. Później cały tydzień z bardzo niskimi temperaturami, o czym mówimy na naszym kanale na YouTubie. Łowcy Burz, Paweł i Marta, zapraszam.